Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj opowiem wam o tym, co Chris Hemsworth powiedział w niedawnym wywiadzie, co powinno prawdopodobnie ucieszyć fanów Thora. Ale zanim o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Hemsworth po raz pierwszy pojawił się w M C U w filmie Thor z dwa tysiące jedenastego i zagrał boga piorunów w dwóch sequelach, jak również czterech częściach Avengers. Ponownie wcieli się w rolę w czwartym solowym filmie o przygodach Blond Boga w reżyserii Taiki Waititi. Love and Thunder przywróci postać Jane Foster granej przez Natalie Portman. Waititi powiedział, że Jane będzie posiadała moce boga piorunów, podobnie jak w komiksach. Waititi dodał, że Love and Thunder będzie bardzo romantycznym filmem. Produkcja Thora cztery była opóźniana wiele razy, lecz wygląda na to, że zdjęcia do filmu ruszą już niebawem, ponieważ Portman z rodziną wylądowali w Australii, gdzie rozpoczną się zdjęcia tuż po kwarantannie. Waititi będzie używał wirtualnej scenografii, co znacznie przyspieszy produkcję filmu. Użycie takiej scenografii widzieliśmy już w serialu Użycie takiej scenografii widzieliśmy już w serialu Disney Plus Mandalorian i wyszło świetnie. W wywiadzie dla polskiego magazynu Elle Man Hemsworth potwierdził, że chce dalej grać Thora po Love and Thunder. Zażartował, że Thor jest jeszcze zbyt młody, żeby przechodzić na emeryturę, ponieważ ma zaledwie tysiąc pięćset lat. Pytanie dotyczyło tego, czy Hemsworth pożegna się z M C U po tym, jak dowiedzieliśmy się, że Jane Foster będzie trzymała w dłoni Mjolnira, co wskazywałoby na zmianę ról. Na tą chwilę nie wiadomo, czy w filmie pojawi się gruby Thor znany z Avengers Endgame. Nie wiemy też, kiedy w linii czasowej M C U będzie rozgrywał się film. Biorąc pod uwagę sytuację innych oryginalnych Avengers, Thor cztery może rozgrywać się tuż po Endgame. Istnieje też opcja, że w filmie będzie przeskok czasu i zobaczymy już tego znanego z poprzednich części napakowanego Thora. Z tego, co powiedział aktor, Thor przeżyje wydarzenia pokazane w filmie. To, czy nadal będzie posiadał moce Boga Piorunów, zostaną tajemnicą. Jeżeli film będzie ściśle bazował na komiksach, to Thor zajmie miejsce ojca. Istnieje wiele możliwych dróg, które może obrać Waititi, jednak możecie być pewni, że jak tylko rozpoczną się zdjęcia do filmu i pojawią się nowe informacje, to będziecie wiedzieli o tym pierwsi. Tymczasem w komentarzach dajcie znać, czy wolelibyście grubego czy napakowanego Thora.